Rozpocznie się kolejna bitwa, kolejna bitwa o Gdańsk. Pierwsza bitwa o Gdańsk, ale kolejna bitwa o nasz naród, o nasze miasto, o naszych ludzi, o nasz kraj. Walczmy. Spróbujemy pokonać oczywiście naszych przeciwników, którzy są, można rzec, silni. Kolejne wojska, które nadejdą, to są niemieckie oddziały. No i może być ciężko, może być ciężko. Na automacie chyba, jak pamiętam, przegrał nasz dowódca, który jest znakomitym dowódcą, pewnie nawet lepszym ode mnie. Ale rozstawmy wojska i pomyślmy, tak. Oczywiście generał się zmieścić na tym małym rynku. Jest tak mały, że mały. Oddział łuczników, konnicy. Nie musicie uciekać. Po prostu mi się... O, przestawcie tak. Pięknie, no. Cóż za inteligentne rozstawianie. No, w końcu, wow. Czy tak? Czy tak? Czy lepiej tu chodzić? O. Kolejny oddział. No i wy tu, no. Będziecie strzelać. Tylko nie uciekajcie. Nie chcę palących strzał. Nie ma to najmniejszego sensu. I tak się nie spalą nasze przeciwników balisty. A wy wszyscy oczywiście tryb obronny. Oczywiście trzy oddziały włóczników. Oddział tu. Drugi oddział tu. Trzeci oddział tu. Zostanie nam jeden oddział, który jest tu. I tyle. Mamy naprawdę mało piechoty, dużo strzelców. Musimy to wykorzystać. Od razu to może strzelać. Wy możecie. Strzelajcie w tych. Wow, nadchodzi. Wielka armia. Już słyszę, że procesor ma problemy. Tylko żeby nie.
Ale jak lecą te strzały, patrzcie się. Kolejne trupy, ja tu uwielbiam. No, te jednostki, to jest przepiękne. Jeba. Pod grad strzału. Mm, mm, mm. Ale tak są słabi ci łucznicy, że patrzcie się jak e, na kurde. Dwoje, oprócz oczywiście ci i ci macie mi strzelać tu. Wy macie strzelać tu, w środek, no i tam gdzie jest ich dużo, a wy cały czas ładujcie w to. Wy też w to. Ten oddział mi ładuje. Turururururu. Silny oddział, litewski oddział, nowa jednostka właśnie, widzicie, ładnie, ładnie zrobiona. Widzicie, mamy lagi, ale nie przejmujcie się tym, to jest norma. Tyle oddziału nam nie idzie w kupie. Nie da rady procesor, cóż poradzisz. Stara gra tak naciągnięta.
The enemy have ladders at the walls. Repel the attackers. Give them
Wiem, że, że dostał się do mur, murów. Tu strzelajcie, proszę was. Największe kłębiska, proszę was. Zabiliśmy tylko, tylko pięć procent. Naprawdę łucznicy w tej modyfikacji są tragiczni. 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 Miał elfów łuczników. Ale teksturki są piękne, teksturki są ładne. Bronimy wielce, bronimy Gdańska.
Foe walls and their siege tower. We must repel them.
A wy macie odstawianie się.
Pray something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
Wy nie walczcie. Cioty, tylko strzelajcie. A wy ładujcie w nich, ładujcie w nich. Te kłębisko.
Curses! The enemy are battering down our gates!
Kłębisko tych ludzi, już widzę zakrwawione tarcze. Strzały lecą, grady strzał. Miał elfów na przykład, albo łuczników z bardzo dobrym atakiem. Proszę, strzelajcie w nich. Wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi, nie? Kolejni, kolejni. Z toporkami, typowo ofensywni. Nie. Nie. Brama jeszcze nie padła. Strzelajcie, wiecie jak. No.
Wystrzelajcie tutaj także. Ależ niesamowita bitwa. Uuu, jak mu wyciągnął, to są animacje. Strzelajcie, proszę was. Ładuj. Strzelaj. Ale w tego nie. To już trwa walna bitwa.
Blast their
Ojej, ale będą lagi. Ale będą lagi. Nic na to nie poradzimy. Cóż poradzisz, nic pan nie poradzisz. Cóż pan zrobisz, nic pan nie zrobisz. Się już wystrzelali, więc wracać tu. Szkoda, że ci łucznicy są tak słabi. Tak słabi, aby byli lepszymi wojownikami, byli, mieli więcej armoru, więcej expa, więcej killa, więcej umiejętności.
Are no longer ours.
Ale się wbiło, ojej.
The enemy have taken them.
Oj, widzieliście to. Patrzcie się. Oglądajcie. Jak się biją. To ja uwielbiam bitwy na murach. To jest niesamowite wyczucie, co się tu dzieje. Mhm. Strzelajcie. Mieliście biec, a nie zlagować się. Mhm. Generał. Jeden z najlepszych generałów, który broni Gdańska. Czemu ludzie nie biegniecie? Cywile, wieczcie miecze. Bierzcie, wesprzyjcie tych nędznych wojaków w biedzie. Generał wyruszył, ruszył ku bramie, bronić bramy rozkazał. Rozkazał rozgromić wroga, obronić wielkiego Gdańska, Gdańska, który zawsze, oczywiście tak głupia gra zrobiła, że mi nie pobiegł dalej, nie obronił Gdańska, generał jechany. Straciłem na szarży, muszę się wycofać, zszarżować jeszcze raz. Teraz moja rola, moja rola się wbicia w bok ich cały, rozgromienia ich na kawał głupiej ściany. Tu się biją na murach, tu walczą żołnierze, tu walczą słabiacy, tu walczą pedalce. Ładna trawa. Tamty czas.
Muszę się wbić, nie ma opcji. Ale nas wypchnęli, ale wojacy dzielnie walczą, dzielnie, dzielnie bronią. Walka na murach trwa. Ale oni mają tak dobre oddziały, że to takiej walce nic im najmniejszego nie zrobię. Patrzcie, tarcze, silne toporki, dobry oddział. Nasze straty są już w czterdziestu czterech procentach, ich dopiero czterdziestu.
Only intervention by the Almighty or a military genius can bring us victory from this.
Jakbym przed bramą miał około, miał jakby to powiedzieć, około trzydziestu, nie wiem, czterdziestu. Nie no, nie, nie, stop. Hmm. Bym miał większe straty tych łuczników, naprawdę dużo ich zabiłem. Zresztą widzicie tu po ilości trupów. Ale jakbym miał z dwa oddziały lepszych łuczników, którzy mogliby strzelać dłużej, mógłbym ich zgnieść. Naprawdę to jest mój błąd strategiczny. Mój błąd walki. Coś we mnie strzela płonącymi strzałami. Docierają do mnie pojedyncze promienie strzał. Ja no, wbiję się, póki jeszcze ma kto walczyć. Ma kto walczyć, ma kto bronić Gdańska. Postaram się jeszcze coś działać, nie możecie liczyć na cuda. Ale przybliżę wam yy, walkę, jak to wygląda. Chociaż yy, zobaczcie estetyczne wrażenia naszej modyfikacji, te ładne tekstury. Oj, oj, jak rucha. No ci są za słabi, niepotrzebnie kazałem walczyć.
My lord, only half our force remains.
Mamy strat. A jeszcze jakiś wojak się wbił, ale zginął. Kolejny ginie. Ilość trupów jest niesamowita. Gdańsk polewa się pełna krwi. Popełniłem błąd, wjeżdżając tą konnicą. Zniszczyłem sobie łuczników, zniszczyłem strzelanie. Już tracę w prawą flankę, lewą flankę, zostaje mi tylko front. Mury poległy. Mury zaraz polegną względem czasu, ale poległy. Ich, ich tarcze, ich ochrona jest zbyt wielka i sorry was za telefon. Wow, ruszają na nas, niech to. Walczyć wojacy ku chwale Łucznicy oparci o płot bronią dostępu do swoich rodzin. Chronią Gdańsk przeciwko splądrowaniu. Te towary, które stąd wypływają, portu, którego nie widzimy z oddali, widzimy w oddali. Morze, które nas chroni, morze, które daje nam dochód, zostanie utracone.
Only half the enemy force remains.
To już jest pewne, to już jest niemożliwe. Generał umrze, ale popełnił wielkie dzieło, bronił Gdańsk jak najdłużej. Módlmy się w tej chwili o zjednoczenie Niemiec przeciwko Litwinom, tym, żeby ich zaatakowali, żeby zostawili nas w spokoju. Odbijmy Kraków i zaprowadźmy pokój w naszym kraju. Miasto płonie, miasto płonie. Generał się wycofuje. Generał chce wykonać szarżę, wykonać wielką, ogromną szarżę na wojaków. Oj, lecą strzały. Hmm. To może być bole, to może boleć, jak nie trafić. Strasznie mi się to nie wkurza mnie to. Trochę, nawet bardzo.
Pray something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
Odwołajmy ludzi. Żyjcie póki możecie, żyjcie póki możecie. Wszyscy na rynek. Ochraniać moich cofających się ludzi. Generale, ruszaj. No, znowu bugi. To jest trochę męczące oblężenia, w sensie jak już wejdą w mury. Ostatnia szarża generała. Ostatni wymarsz. Wymarsz naszego króla, ku, wielkiego dowódcy Mieszka Starego. Ko, giną wrodzy żołnierze, giną. Tarcze ścierają się o tarcze. Poległ kolejny wrogi żołnierz. Ale czy jestem w stanie czterdziestoma dziewięcioma oddziałami rozgromić około liczbę tysiąca wrogich żołnierzy? A dzisiaj wbiłem tędy. Ale jeszcze marsz łuczników, chłopów z łukami, którzy zostali dorekrutowani w ostatnich chwilach tej wojny. Wbiją się na plecy, spróbują złamać morale wroga. Ostatnia szarża, która może przynieść powodzenie. Jakby byli potężniejszym oddziałem, rozgromiliby wroga.
Taki cios od tyłu mógłby spowodować moralne straty wśród przeciwników, osłabienie oraz dezorientację, ale ich jest za dużo. Ich jest zbyt wiele. Straty niesamowite. Ale te łuki bolą. Mm. Miejmy jeszcze nadzieję. Bili się po raz kolejny. Chwała bohaterom. Zabij go. O, jak strzał. O, jak dostał. No. Te strzały są miażdżące dla mojej, dla mojego oddziału konnicy. Niszczą moje tarcze. Niszczą mi generała. Hmm. Ale dzielnie walczą polscy. Konnica w Polska w polu jest nie do pokonania, ale w obronie zamku niewiele zdziała. W obronie zamku najważniejsze są łucznicy oraz dobra piechota. Zabrakło mi tego zrekrutowania jednego oddziału dobrych łuczników plus dwa oddziały włóczników klasy wyższej, klasy potężnej. To był mój błąd. Może spowodować tego, że przegraliśmy kolejną bitwę.
Pray something changes in the course of battle.
Nic się nie zmieni za szybko, bo się rwie.
Defeat seems almost certain.
Generał jeszcze będzie walczył do śmierci. Do śmierci bohaterskiej oczywiście. Wy się wycofajcie. Jakbym miał lepszych włóczników i z lepszych łuczników, minimalnie lepszych.
George protect us! Our general lies slain on the battlefield.
Nasz generał poległ w szumie bitwy. Bitwa stracona, kolejne potężne miasto Polskiej Rzeczypospolitej zostało stracone. Szkoda, szkoda, szkoda. Jakby on miał oddziały, tak zwane oddziały, to powiedzieć bardziej słabe, ale on miał toporników, w sensie bardzo atakujących oddziałów, które jakby miał włóczników, to przeciwko włócznikom włócznikami by się lepiej walczyło, ale przeciwko topornikom to jest doprawdy trudne. Przegraliśmy bitwę. Straciliśmy tak znakomitego generała, tak znakomite, bogate miasto.
O, to nie koniec, to nie koniec bronienia, to nie koniec walki. Będę grał, póki nie skończę marnie. Póki zostanie mi jeden oddział, będę walczył do końca tej gry. Dobra, nic się nie zmieni. Przegraliśmy bitwę. Utraciliśmy swój kraj.
Our men have fought only intervention by military genius victory from this.
Our men have fight. On intervention by army military. Widzicie, gwardia polskiej konnicy walczyła do ostatniego żołnierza i się nie poddali, wierzyli, chcieli obronić nasz kraj, ale hordy barbarzyńskich poganów wlewają się do miasta. Wlewają, płodzą, gwałcą, niszczą i palą nasze dzieci.
Pray course of battle almost certain.
Czy się coś zmieni?
Heaven help!
Nie sądzę.
Our foe has taken control of the city.
Nie wiem, czy właśnie graficzne ustawienia się zapisałem, bo strasznie ładnie te zamki, no, ładne tekstury są na tych.
Victory from us like in the night.
Zabiliśmy im prawie tysiąc ludzi, nie jest źle. Gdańsk jest stracony, ale ich siła armii jest bardzo, bardzo osłabiona. Straciliśmy kolejnego znakomitego dowódcę, znakomitego wodza, znakomitego Polaka i patriotę. Gdańsk stracony byłby i tak, ale na rzecz Niemców. Może bunt, jakiś chwalny bunt. Lit, wielkie oddziały litewskie ruszają na Płock. Nie, ruszają w stronę Krakowa. Inteligentnie. Jeszcze mamy Płock, jeszcze mamy kraj, który jest w rozbiorach między Litwinami a Niemcami, którzy zrobili wielką zmowę i rozgromili nasze wojska. Nie wiem co. Wiem, że umarł nasz wielki książę. Jeszcze zaradza, zaraza, jeszcze ograbili. Patrzcie się, pełna armia potężnej piechoty. To jest bitwa, która tutaj może się obroni. Ale czym? Tym. Tą bitwę zagramy w kolejnym odcinku. Bitwę, w której pokażę wam moc naszej kawalerii. Żegnam się z wami. Bye bye. Zobaczcie drogę ku Krakowowi.